Cześć, Halusia, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Wehikułu Czasu, cykl trzeci z Klarą. I mamy już praktycznie końcówkę tego cyklu, dużo nam nie zostało, bo z, y, wbiła dosłownie niedawno dziesiąty poziom o, grania w gry wideo i zostało nam tylko pięć poziomów archeologii. Ale dzisiaj totalnie odkładamy na bok archeologię, ponieważ jest wielki dzień, a mianowicie Brimin ma urodziny i myślę, że ci młodzi rodzice chcieliby świętować urodziny swojego syna. Bardziej szczególnie, tym bardziej, że no, Klara cały czas nie może się nim zajmować. Mam takiego buga, bo w innej rodzinie mam to samo, tylko jeden sim może zajmować się własnym dzieckiem, więc no mm, pewnie jakiś mod. No i tak, mają dzisiaj w planach urodziny, wyjdą sobie gdzieś tam do parku i spędzą ten dzień rodzinnie, bo oni cały, cały czas tam cisną robotę, cisną umiejętności, no i to pożycie rodzinne trochę im się popsuło. Co w ogóle się działo ciekawego, to Mateusz ma rywala w robocie. I ja nie mam pojęcia, co ja mam z tym zrobić, w sensie wiem, że tam mogę się nim zaprzyjaźnić, coś tam, no ale Ayumi jest naszym rywalem w pracy i nie możemy dostać awansu, dopóki nie wyjaśnimy tej całej sytuacji. Więc będziemy też starać się tą Ayumi jakoś tam zaprzyjaźnić. Przyjaciół trzeba trzymać blisko, wrogów jeszcze bliżej. Wychodząc z tego założenia będziemy z nią się też zaprzyjaźniać. Ale no tak, mamy dzisiaj te urodziny, oboje wzięli sobie wolne, więc mają totalnie dzisiaj dzień poświęcony dla swojego własnego syna. No właśnie dla syna Klary, no bo wiemy, że no Mateusz nie jest biologicznym ojcem, ojcem Brimina i powiem wam, że jemu zaczyna to przeszkadzać. To znaczy przeszkadzać mu, zaczyna przeszkadzać mu to nie Brimin, a to, że on nie ma własnego dziecka. Wiecie, mężczyźni i te ich jakieś tam yy, więzy krwi i w ogóle, no nie wiem, nie rozumiem tych takich, że tak powiem, reprodukcyjnych pobudek, no ale jemu to przeszkadza, on chciałby mieć swoje dziecko. Na razie Klara mówi, że nie. Właśnie na razie. No ona mówi, że nie, że ona nie chce. Że ona teraz skupia się na karierze, ma jedno dziecko, w sumie przypadkiem, ona nie chciała mieć za bardzo dzieci, ale to jedno jest. No i sami widzimy, jak to wygląda, głównie zajmuje się nim właśnie Mateusz. Mateuszowi chyba to nie przeszkadza, on cały czas tam ciśnie, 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 Klara mówi nie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale teraz mają na razie to, co jest na miejscu, czyli Brimin i Brimin jeszcze sobie śpi. No i tak wygląda plan na dzisiejszy odcinek. Idziemy świętować kolejne urodziny w kolejnej serii, ale jakoś tak ym, w tej serii mi to nie przeszkadza, no bo to jest pierwsze dziecko od bardzo, bardzo dawna, bo przecież ostatnie dzieci mieliśmy w pierwszym cyklu, w drugim cyklu dzieci w ogóle nie było, yy, więc mamy teraz jakieś takie w tej serii miłe, e, miłe Co? Miłą odskocznię mamy, to chciałam powiedzieć. Nie mogę się wysłowić i wygęgać i w ogóle. A propos właśnie zajmowania się dziećmi, no to mamy teraz najlepszy przykład, czyli to, że Mateusz zajmuje się Briminem, właśnie go przewinął, nakarmił, no i Brimin będzie w całkiem niezłej kondycji, więc możemy go położyć sobie na matę, on tu będzie się bawił, no Klara sobie szamie, tort jakiś tam jeszcze z innych urodzin, więc niech sobie zje. No i spędzimy dzień dzisiaj na świeżym powietrzu. Tam jakoś super w tym parku aktywności dużo nie ma. Ale to nie chodzi o to, chodzi o to, żeby no trochę zaczerpnęli właśnie innego powietrza niż tego... Yy, o, trochę przytyłaś. Yy, innego niż w Strangerville, no bo tutaj jednak jest pustynia, piasek, no i te pustynne powietrze też jest takie dosyć dla nich, można powiedzieć, dla płuc ciężkie, więc wybiorą się do takiego parku lasu i tam zrobią sobie właśnie urodziny, jakiegoś grilla i tam spędzą dzień. To co, będziecie się teraz ogarniać. Wy jesteście w całkiem dobrym humorze. Jeszcze wam tutaj pokażę, że faktycznie Brimin ma dzisiaj urodziny. Tak, tak, tak jak trzeba, tak jest. To tutaj jest cukierek albo psikus. Aha, takie jest. No i za tydzień urodziny ma Klara już i będzie dorosła. Ona cały czas jest młodą dorosłą. Ten cykl nam idzie bardzo długo. I w ogóle zauważyłam, że ona dopiero ma piąty poziom swojej kariery, ale no skupiła się zupełnie na innych rzeczach, skupiła się na tym Strangerville, na tej zagadce, no i ta kariera poszła trochę na drugi plan. Ale to nie znaczy, że sobie nie radzi. Na rachunki ich stać, rachunki właśnie są opłacone. Dostaje chyba siedemset simolonów za ten dzień w pracy, więc nie jest tragicznie, radzą sobie i nie muszą się martwić o jakoś wielce o kasę. To co, będziemy się zbierać? Weźmiemy sobie tort z, z lodówki. Tu mamy przygotowany czekoladowy tort. I jest dziewiąta rano, myślę, że możemy. Tam będziemy sobie y, kilka godzin pewnie spędzimy. Z dzieckiem się, mam nadzieję, że w końcu Klara pobawi tak jak trzeba. Y, dlatego pójdziemy świętować właśnie tam. Mam nadzieję, że ten nasz dzieciak się odblokuje. <laughs> Właściwie opieka nad tym dzieckiem. Nie mam pojęcia, co to może psuć. Wydaje mi się, że na pewno jakiś mod, ale który? Mm, nie wiem. O, patrzcie, w ogóle nawet nie możemy wybrać jej. Czyli oni totalnie jakby mieli jakieś tam zablokowane. No to wybierzemy ich i Klarę dołączymy. No dołączymy i ją tak, wiecie, sztucznie. I już jesteśmy na miejscu. Klarę wzięliśmy ze sobą. Wszystko się zgadza. To tak, dajemy sobie tort i możemy od razu dmuchać świeczki, bo będziemy robić sobie grilla. Potem też będzie mógł sobie wszamać takiego grilla nasz najmłodszy z Simów. Oj, a tu co? Nie możemy? Co? I teraz będzie działać? Będzie działać. O, Brimin zdmuchuje świeczki. E, podejdź tu. Wszyscy razem niech przyjdą na imprezę. Idziecie, idziecie.
Uh.
Co? I imprezka, imprezka.
Borpna. Ready?
Trzeba zrobić zdjęcie. I co? Robimy zdjęcia i dalej. O, pluj, tak, dmuchaj i wszystko się udało, pięknie. Tort, ym, no, świeczki zdmuchnięte, mamy to. Brimin będzie rozrabiaką. W porządku, Brimin będzie rozrabiaką, ale on chyba może od ojca się spodziewać prezentu. Dobrze, ja tam widziałam. Ka- nie, Kacper, tak, tak, czyli od ojca dostanie prezent, od ojca ze światów. W ogóle jak ty jesteś ubrany? Boże, w jakąś tutaj kurtałkę, no trzeba go przebrać, koniecznie. I możemy wyciągnąć świeczki, możemy tak, zawołaj na posiłek, niech każdy sobie zje. Czy możesz tego swojego dzieciaczka tutaj coś z nim zrobić? W ogóle jakby się nie znali. Totalnie jakby się nie znali, ale to dziwne. Rodzinny całus, niech będzie przyjazne powitanie. No co mam zrobić, nie? O, on lubi się bawić jedzeniem. No pięknie, mamy Brimina już, który jest dzieciaczkiem, ale tutaj się wszystko psuje. No ale dobra. O, niech zajada tort, tu ma też zabawki, ma zjeżdżalnię, ma jakieś kulki, więc będą mogli sobie tutaj się trochę z nim pobawić, z dzieckiem. I czas też zrobić grilla. Grilluj sobie coś, mogą być jakieś proste rzeczy. No najlepiej, no słuchajcie, kiełbasę, nie? No bo ej, grill bez kiełbasy to nie liczy się w ogóle. Więc czas na grillowanie. Życzymy wszystkiego najlepszego Briminowi. A czy wy macie zamiar tutaj coś ze sobą zrobić? Czy tak na siebie patrzycie, patrzycie? O. No, teraz bardzo się przyjaźnią. W końcu się chyba odblokowali. Tak, w końcu będzie mogła zająć się własnym dzieckiem. No nie było to proste, nie było to fajne i przyjemne, ale tak się wydarzyło, nie? No to co mamy zrobić? E, on się tutaj bawi tym jedzeniem, więc niech się tam bawi. E, możemy się z nim też w tych kulkach pobawić, albo o, pomóż mu się wspiąć. W ogóle jaką ma fryzurę i włosy. No włosy ma ewidentnie po mamie właśnie. Oczy chyba też takie brązowe. Tak, ona ma brązowe oczy, ale nie tak jasne, więc może tu bardziej chyba po ojcu, chociaż nie wiem. W każdym razie no jest biały, można powiedzieć, po młynarzu chyba. No to dobra. Czas zabawić się z twoim synem. O właśnie, rodzinny całus. No w końcu mogę cię ucałować, w końcu się odblokowałeś, drogie dziecko, bo tęskniłam za tobą strasznie. Yy, dobra, no to dalej. Na zjeżdżalnię. Czy udało się już zrobić kiełbaski? Udało się zrobić kiełbaski. Możesz wziąć sobie porcję.
Dzisiaj masz, mój drogi Mateuszu, wolne. Od, <laughs> opieki nad dzieckiem dzisiaj przejmuje pieczę Klara, która no opieprzała się przez cały ten czas, kiedy Brimin był no tym niemowlakiem, nie? No może nie przez cały czas, ale przez większość czasu. Jezu, teraz jak widzę ten, ten, to mi się przypomniało, jaka była drama o płaską teksturę tych kulek. Ale to faktycznie wyglądało źle. Wciąż nie wygląda dobrze, ale wtedy to była tragedia. No dobra, no to wskakuj tu na zjeżdżalnię i zjeżdżamy. No dalej, na dół, na dół, na dół.
Happy dry.
I mamy to! O, jak słodko! Brawo! Brawo! Chodźcie do kulek może.
Oh.
O, baw się w basenie z kuleczkami. Z kuleczkami, tak? Z piłeczkami. Idź tam sobie zajwanie. O, już umie tutaj chodzić. No tak, bo on tych wszystkich etapów nie odblokował. Kto tutaj tam dzwoni cały czas? Agnieszka Regan zaprosiła na randkę. Tak, zgódźcie. I tu jeszcze mam jakiegoś moda niezaktualizowanego. Myślałam, że o tylko, że to jest U I Cheats, ale widocznie jeszcze jakiś mod, może na kolumny jeszcze dodatkowo. Chociaż nie było chyba aktualizacji na kolumny po tej najnowszej aktualizacji gry. Weź sobie jeszcze tam kiełbasę, co tam. Urodziny masz syna, to możesz się poczęstować. O, jak fajnie nurkuje. <laughs> No wspaniała zabawa. Zobaczcie, jak się dziecko cieszy. Wygląda, jakby pod jakimś kocem było, tak to się rusza. <laughs> No super. Czy można pohuśtać tego naszego młode, młodzieniaszka? Zapytać, czy może nie, nie może. Za mały jest, no ale ma kulki, ma zjeżdżalnię, więc i tak będzie bawił się na pewno super. Cukru teraz, no zjadł deser, a teraz już znowu chce. Nie ma tak, nie ma tak fajnie. Chodź, zjedź, zjedź sobie jeszcze z, ze zjeżdżalni. Czy kaczki możesz coś robić? Nie możesz nic zrobić z kaczkami. Ale może bawić się w stawie, jednak ta woda niezbyt zachęca do kąpieli, więc raczej nie polecam wchodzić i moczyć tutaj nóg, bo mogą odpaść. <laughs> Co, dobra kiełbacha była? Chyba dobra, nie? No ale patrzcie, ale ona nie zrażona. Nie, no co ty? Gdzie ty idziesz? Możesz się pohuśtać ewentualnie. Nie właśnie, no ledwo co tu. O, buty się gliczują. W ogóle sukienka jakaś też jej się gliczowała, musiałam jej zmienić. Może ta aktualizacja zepsuła więcej yy, C C, kto wie. Ale tu możesz tak. Mateusz? Mateusz był chyba w toalecie i teraz bierze szybko do syna, yy, który to chce co zrobić? Aha, chcesz pogadać z nim. O, jakie kochane. Ale nie mają zbyt duże, dużej takiej relacji, mimo że cały czas się nim zajmował, no to ta relacja jest taka średnia. O, możecie się pobawić, jeszcze tutaj w cieniu fajnie. Możesz yy, opowiedzieć mu jakąś historię. Niech to będzie faktycznie dzień dla niego.
Yep, Bernard. <laughs> Bombade.
O, poucz mówić, niech będzie faktycznie to dzień dla naszego syna. Przecież miał mieć wolne od opieki, a tutaj widzę, że i tak poszło to w tę stronę co zawsze, czyli Klara gdzieś tam sobie, reszta sobie. Jeśli chodzi o zabawę w wodzie, no to tutaj zdecydowanie lepiej by było, no ale tutaj nie możemy wejść, bo woda jest piękna i czysta. Nie to, co ta żybura w stawie, nie. Tutaj nie możemy chyba wejść. Możemy tutaj wejść? O, możemy, będziemy mogli tutaj. No to podejście może tu, podejdź tutaj i podejść tutaj razem. Yy, wykąpiecie się, jest ładny dzień, to w rzece, chociaż to jest niebezpieczne, żeby taką rzekę wchodzić. Ale no tutaj załóżmy, że tutaj jest bardzo yy, ta rzeka, o nie, to dziecko zanim dojdzie, ta rzeka jest bardzo bezpieczna. O, tu jakieś grzyby rosną i to ile ich rośnie? I że nie ma strachu o to, że coś się wydarzy. O, króliczki tutaj są. Rozmawia o technikach kicania. No pięknie. Wiecie co, ja go tutaj chyba... Yy, no teleportuję, no bo chociaż wiesz co, Klara, ty jesteś tutaj, weź go na ręce. Gdzie ty jesteś? Weź go na ręce, bo on będzie szedł tam sto lat. Podejdź brodząc. Czy ty możesz tutaj bawić się na brzegu? O, baw się w wodzie i ty możesz sobie nawet yy, popływać rekreacyjnie. O, zobaczcie, no pięknie. No tutaj jeszcze rzeka tu jest. O, pięknie, pięknie. Wodospad, ta jest wkurzona. A nasz maluszek tutaj na brzegu sobie usiądzie, usiądzie, o jak słodko. Popatrzcie, jak cudnie. No zbytnio tło nie wygląda ładnie, ale no to jest takie zejście dzikie trochę, taka mała plaża jakby. Co ty do niego chcesz? Nie, nie strofuj go, no przecież do, dobrze, ładnie się bawi.
Anzuma.
Nie ma co się denerwować na niego, bo bardzo dobrze sobie, nic ci nie będzie, dobra. Nic ci nie będzie. A on jest zmęczony, więc musimy z nim niedługo pewnie jechać do domu. Ten tam sobie pływa w tej rzece. Może jeszcze ty też sobie chwilę popływaj rekreacyjnie, chociaż siku ci się chce. No ale zaraz będziemy szli. I szkoda, że... Co ty masz na tej głowie tutaj? Jakiegoś motyla? Aha, kwiatki tutaj. Szkoda, że nie mogą sikać do wody. <laughs> To byłoby spoko. Dobra. Mateusz wychodzi z wody. Chodź, wychodź z wody już. Możesz nawet podejść tutaj razem. Niech tutaj dziecko nam też już z tej wody wychodzi. Bo chce mu się spać, żeby nam tutaj się no nic z nim nie stało, bo by było grubo, nie? Ciekawe, czy takie dzieci też mogą... Nie, nie możemy z Windurem rozmawiać, absolutnie. Zabawiony w wodzie? Chyba tak. Chyba ma już dosyć. Uch, tu musi być całkiem głęboko. Klara przypomina sobie wszystkie przerażające wspomnienia związane z byciem w wodzie. Nie ma ochoty ponownie znaleźć się w tej przepastnej głębinie. Boi się wody.
Talasofobia. Dobra, to wychudź. Jak tutaj się boisz, to nie będziemy cię zmuszać, żeby wchodzić gdzieś na głęboką wodę, żebyś nam się jeszcze może utopiła, bo byłyby jaja. Wychodź z wody. I wracamy do domu. Jest już siedemnasta, więc naprawdę cały dzień spędzili... O, zaczęło jeszcze padać. Cały dzień spędzili na świeżym powietrzu. Yy, popływali, pojedli sobie, pobawili się, więc można już wracać. Dobra, to tak, teraz wszystkie rzeczy, które trzeba szybko zrobić, a mianowicie toaleta. Ty się tam dobrze czujesz. Eee, trzeba w ogóle młodemu przearanżować pokój, więc zaraz się widzimy. No, dużo tutaj nie, nie ma rzeczy, tylko kilka zabawek. Zdecydowanie mu to wystarczy, nie ma co tam przesadzać. Więc nawet, jak ty się czujesz, jemu się chciało spać. Więc nawet y, może od razu się położyć już. Y, zdrzemnij się na razie. Dobra, śpi, bo on ma to łóżko tak słabe, w sensie ono tak mało energii daje, że ze spokojem może się już położyć spać. Sam pójdziesz, czy, czy, czy ojciec cię weźmie? Zobaczymy. Sam idzie, okej. No to ojciec ma też wieczór już dla siebie, może nawet z matką. <laughs> E, bo mieli ostatnio tego czasu niezbyt dużo, jeśli chodzi o ich związek. A, i wymieniałam im jeszcze kuchenkę, bo nie mogli z piekarnika korzystać. No, więc młody, młodzież idzie spać. Młodzież idzie spać. A my zajmujemy się jeszcze naszymi rodzicami. Trochę takich romantycznych, jednak dzisiaj mieli całkiem udany dzień. Oni nawet nie są jeszcze po tym oświadczeniu. No dobra, co to tam? Czy to jest jakieś szczególnie ważne, potrzebne? Komu to? Na co to potrzebne? Yy, pocałuj też obejmij, tutaj wiecie, nie? Już taki był fajny dzień, no to idą za ciosem i yy, już tam jakieś yy, tam podchody się robi. No, no to Mateusz też próbuje i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pamiętamy, mam cały czas ustawiony procent Barbara z ryzykiem.
Das.
No, tu trochę więcej, no bo jak widać im związek delikatnie podupadł, więc wielki czas na jakieś czułości między nimi.
Timba Wana Wana. Graco Samba Day. Almost.
A ty gdzie idziesz? Pod prysznic? Przestań, poczekaj.
Wana Faj Lika.
Barabara.
Damaza.
Nie ma prysznica, dobrze jest, nie jest źle, słuchaj, najpierw tu, a potem się wykąpiesz.
Famita Fenoi.
<laughs> Więc czas tak.
Czas do łzia. I na tym, myślę, będziemy kończyć. No w ogóle ta Klara taka faktycznie troszeczkę przytyła. No ale dobrze, no taką ma tendencję i co zrobić. I ja wam bardzo dziękuję za ten krótki odcinek, dość, ale no powoli zbliżamy się, powoli się zbliżamy. Ja sobie poza nagraniami mm, trochę jej tę umiejętność archeologii e, tak no przysp- nie, nie przyspieszę, no będę cisła, nie? O to, żeby tam pracowała. No i widzimy się w kolejnym odcinku, więc no cóż, ja wam bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zapraszam również na Twitcha. Cześć!